Witajcie, ogrodniczki i ogrodnicy. Jesień to czas na zbiory, jakże przyjemny dla każdego ogrodnika. Ale ja chcę, żeby dzisiaj było jeszcze przyjemniej. Wiosną pani Gosia podzieliła się ze mną cebulkami czosnków ozdobnych. A ja dzisiaj podzielę się liliowcami. Kiedy można rozsadzać liliowce? No, żeby się podzielić. Dzisiaj właśnie o tym. Oczywiście roślinami można dzielić się przez cały sezon, bo albo cebulek z poprzedniego roku możemy mieć więcej niż potrzeba, albo nasion, albo sadzonek. A jakie to jest przyjemne, zobaczycie dzisiaj. Tak więc dzisiaj będę wykopywał część liliowców, bo narosło ich w ogrodzie co niemiara. Posadzę je w ogrodzie pani Gosi. Jest wrzesień, a to najlepsza pora na takie przesadzanie. Choć i wczesną wiosną też można to zrobić. Jak pamiętacie, liliowce to rośliny, które wręcz nie wymagają opieki. Na jednym miejscu mogą rosnąć kilkanaście, nawet kilkadziesiąt lat. Najpierw obetnę liście, żeby mi było łatwiej pracować. Zamiast szpadla chyba lepiej będzie mi pracować widłami ogrodniczymi. Dajcie mi widły. No i popatrzcie, o, z jednego takiego małego liliowca urosła taka ogromna karpa. Teraz bez otrzepywania, bez płukania porozdzielam tę dużą karpę na mniejsze części.
No i karpę mam podzieloną tak jak chcę. I moi drodzy, nie przejmujcie się takimi nacięciami. Liliowce sobie z tym poradzą. A najmniejsza cząstka, na jaką możecie podzielić karpę, to taka pędy i kilka bulw. Z tego na pewno wyrośnie nam nowa roślina. Tę wsadzę z powrotem. Niech się rozrasta. A na przeprosiny podsypię ją obornikiem. Te podleję, a te spakuję dla pani Gosi. Jeśli macie inne ciekawe miejsce dla liliowców w swoim ogrodzie, posadźcie je tam. Ja ruszam w drogę. No i jestem w ogrodzie pani Gosi i mam już miejsce dla liliowców. Teraz tylko wykopię dołek i wsadzę karpy z liliowcami tak samo głęboko, jak rosły dotychczas. A tutaj obornik na dobry początek. I w ten sposób można zrobić komuś przyjemność. To, że się podzieliłem, kwiaty moich liliowców nie będą ani mniejsze, ani brzydsze. Za to będą cieszyły więcej oczu. No i teraz tylko podlać i mamy liliowce posadzone. No i patrzcie, <laughs> niespodzianka. Pani Gosia podarowała mi konwalię. Zawsze się znajdzie miejsce na te wdzięczne rośliny w ogrodzie. Nie wrócę z pustymi rękami.
I tak oto mija piękny dzień w ogrodzie, dzień dzielenia się roślinami. Podarowałem liliowce, a dostałem konwalię. Wiecie już, kiedy i jak przesadzić, rozsadzić liliowce. Oglądajcie, lajkujcie, piszcie. A kto nie zasubskrybował naszego kanału, zapraszam. Dzielcie się roślinami.